Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji Samsung Galaxy A35 5G. Urządzenie, które jest z tej średniej półki, tym średnim modelem. Oczywiście mamy jeszcze A55, którego ja jeszcze nie mam. W zeszłym roku miałem porównanie na dzień dobry, miałem wszystkie modele i A34 wydawał się, powiedzmy, najbardziej sensownym modelem i rzeczywiście później to były modele, które były taką siłą napędową, jeżeli chodzi o Samsunga, jeżeli chodzi o sprzedaż tych tańszych modeli, które po prostu też staniały po pewnym czasie i były bardzo popularne u operatorów. No i trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że na dzień dobry A35, czyli ten model od A34 jest tańszy o te mniej więcej plus minus 200 zł, a jednak kilka rzeczy tutaj doszło i o tym w dzisiejszym odcinku. No i przechodzimy sobie do Galaxy A35. Ja zwracam uwagę, że telefon mam bez pudełka, ale podejrzewam, że tam jest tylko kabel, adaptera nie ma, zresztą tak samo jak w zeszłym roku. Urządzenia względem A55 są bliźniaczo podobne, względem zeszłorocznych modeli również za dużo wizualnie się nie zmieniło. Właściwie tak na dobrą sprawę kilka detali, jeżeli chodzi o maskownicę i przyciski trochę inaczej wyglądają, ale bryła jest dość podobna, która oczywiście nawiązuje do serii S. Mówimy o urządzeniach, które też nie są jakoś takie przesadnie małe, mają 6,6 cala, jeżeli chodzi o ekran i ekrany są równe dla wszystkich modeli, więc tutaj się nic nie zmieniło. Różnica jest natomiast, jeżeli chodzi o jakość wykonania, tutaj różne źródła podają, że A35 ma plastikową ramę, a A55 aluminiową. Natomiast ciężko mi to zweryfikować, przyznam szczerze, ja bym sobie dał głowę uciąć, może byłbym bez głowy, ale że jest to aluminium, bo jest to naprawdę bardzo dobrze zrobione, tak można też wyczuć, że urządzenie jest złożone bardzo solidnie, nic tutaj nie trzeszczy, nie skrzypi i jakby ten dźwięk jest taki jakby trochę metaliczny. Oczywiście jeżeli chodzi o tył, to mamy plastik, jeżeli chodzi o front, to mamy Gorilla Glass Victus Plus, więc urządzenie powinno w miarę dobrze znosić jakieś tam przeciwności losu. Wersje kolorystyczne też są trochę inne, trochę bardziej odważne i takie bardziej błyszczące, w sensie w zeszłym roku one były takie dość mocno, może nie stonowane, tylko nie były takie reflektujące słońce czy też światło sztuczne. W tym roku wygląda to trochę bardziej ciekawe. Po prawej stronie na takiej wyspie, i to jest ta nowość, są przyciski oczywiście do regulacji głośności, przycisk zasilania, więc bardzo dobrze tutaj spasowane, nie mam żadnych zastrzeżeń, więc generalnie wygląda to dość w porządku. Górna krawędź to mikrofon do redukcji szumów, mamy tutaj slot na dwie karty nano SIM, ewentualnie można włożyć sobie microSD, więc fajnie, że o tym nie zapomniano. W tej tańszej półce lewa krawędź jest zupełnie wolna. Dolna krawędź wygląda dość dziwnie, bo mamy dwa mikrofony, które są tak odseparowane od siebie. Natomiast jest jedna maskownica, która jest po prawej stronie i ona jest też inna, jest powiedzmy takim otworem, więc wygląda to dość niesymetrycznie. Natomiast zwracam uwagę, że mamy oczywiście tutaj głośniki stereo sygnowane Dolby Atmos. Jeżeli chodzi o sam dźwięk w takim normalnym użytkowaniu nie miałem żadnych problemów z tym, natomiast jeżeli chodzi o samą czystość dźwięku, bas i tak dalej, to zapraszam do posłuchania.
Hey, listen up, I've tried to tell you this 100 times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can see shit 'cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about.
No więc jest naprawdę mega głośno, w sensie nie spodziewałem się, że aż tak, bo aż mnie trochę zamurowało. Znaczy słuchałem wcześniej oczywiście muzyki, grałem w gry, czy tam jakby oglądałem jakieś filmiki, czy filmy ogólnie. Natomiast nie sądziłem, że jest aż tak głośno. Mam akurat skalę porównawczą co do tego utworu w tym miejscu, więc wydaje mi się, że jest naprawdę mega głośno. Basu specjalnie nie ma, oczywiście na to zwracam uwagę. Jest to raczej dość płaskie, ale jest czysto w całym zakresie i to na pewno też warto podkreślić. Korektor, kilka ustawień i tak na dobrą sprawę tyle. I oczywiście mamy tutaj wibrację, która jest powiedzmy ok, w sensie nie jest żadna taka najtańsza, ale też nie jest powiedzmy jakaś tam z wyższych półek, więc są urządzenia, które tutaj radzą sobie lepiej. Ale zwracam uwagę, że od One UI 6.0 już, a mamy tu 6.1, Samsung mocno poprawił ilość dostępnych miejsc, gdzie pojawia się fajna haptyka, w sensie przewijanie list, włączanie aparatu, przełączanie obiektywów, robienie zdjęć, kliknięcie do wyzwolenia migawki, faktyczne zrobienie zdjęcia. Więc tych miejsc jest znacznie więcej i rzeczywiście to też można gdzieś tam sobie wyczuć, więc pod tym względem jest ok i urządzenie wydaje mi się, że będzie sobie radzić. Mamy również tutaj IP67 do metra do 30 minut, więc taka klasyka gatunku, jeżeli chodzi o ten przedział cenowy, chociaż nawet w dużo droższych telefonach nie jest to zawsze standardem i na to zwracam uwagę. No i mamy oczywiście USB typu C, bateria 5000 mAh, ona jest wspólna powiedzmy dla obu modeli. W obu przypadkach mamy 25W ładowanie przewodowe, indukcji ani zwrotnego naturalnie nie mamy. No i czas ładowania to raczej tak powyżej 2 godzin, 2,5 godziny, w zależności oczywiście od jakiego stanu będziemy ładować to urządzenie, ale raczej trochę to zajmuje. Natomiast plusem jest to, że czasy rozładowywania są naprawdę świetne. W sensie już w zeszłym roku było rewelacyjnie w tym zakresie, teraz moim zdaniem jest naprawdę też bardzo dobrze. Urządzenia radzą sobie świetnie, raczej to są wyniki od 5 godzin sotu wzwyż, czyli mamy takie dwa średnio intensywne dni albo jeden mocno, jeżeli dociśniemy urządzenie. Ja właściwie tak ładowałem co półtora dnia ten telefon i też właściwie raczej do wieczora może nie wyciągnę, skoro mamy 13, ale z 28% i tak na dobrą sprawę od wczoraj rana mam telefon naładowany, więc no półtora dnia spokojnie urządzenie wytrzymuje, tym bardziej, że jeszcze sobie grałem, sporo filmów oglądałem, więc raczej te wyniki są naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Ale zwracam uwagę, że oczywiście mogą się skrócić na 5G, które jest tutaj dostępne, ale to nadal będzie, myślę, od rana do wieczora dość intensywny dzień, który ten telefon wytrzyma. Kolejną rzeczą oczywiście jest zestaw aparatów z tyłu, który z jednej strony część osób może powiedzieć, że o, wygląda to dość skromnie, w sensie takie trzy oczka, takie jak we flagowcach, no bo jesteśmy teraz trochę przyzwyczajeni do tego, że inni producenci robią te wyspy takie gigantyczne. Z drugiej strony zrozumiem, jeżeli część osób powie, że wow, jakaś normalność, w sensie nie, że wielkie garby, które wystają i tak dalej, tylko mamy trzy oczka, które rzeczywiście jakoś specjalnie dużo miejsca nie zajmują i też niespecjalnie zajmują jakby nasze palce w momencie, kiedy mamy telefon w poziomie, no bo większość telefonów niestety w chwili obecnej dość intensywnie brudzimy ręką, kiedy korzystamy z nich w poziomie. Oczywiście telefon delikatnie się będzie bujał, więc tutaj jakby też jakby żadnego science fiction nie ma, ale zwracam uwagę, że mamy trzy obiektywy, tak na dobrą sprawę dwa. Główny to 50 megapikseli ze światłem 1.8, optycznie stabilizowany i to widać szczególnie podczas nagrania. Mamy również 8 megapikseli ze światłem 2.2, to jest ta różnica względem A55. Tam mamy 12-megapikselowy ultraszeroki kąt, który obsługuje 4K, ten nie obsługuje. No i ten też wypada, powiedzmy, kolorystycznie trochę gorzej i też radzi sobie trochę gorzej, jeżeli chodzi o zdjęcia nocne, o czym powiemy sobie później. No i mamy 5 megapikseli ze światłem 2.4 do makro, czyli powiedzmy taki aparat po nic, jak w większości innych telefonów. Ale wygląda to dość ładnie, schludnie i jeżeli ktoś powiedzmy chciał coś, co wygląda jak SK, no to może kupić sobie takie A, dużo tańsze i będzie wyglądało to dość podobnie. Z przodu natomiast mamy ekrany, które są 120 Hz w jednym i w drugim przypadku, tak jak mówiłem, 6,6 cala, Full HD z plusem, czyli 1080 na 2340 pikseli. Nie ma podanych maksymalnych jasności, jeżeli chodzi o same panele, jak mówiłem, Victus plusem, ale zwracam uwagę, że raczej to jest gdzieś na poziomie 1500 nitów, 1300, coś ten deseń. Jest naprawdę wystarczająco jasno i nie miałem też problemu, jeżeli chodzi o polaryzację w pionie i w poziomie, więc jest naprawdę ok. W ogóle sam panel wygląda moim zdaniem świetnie, w sensie kąty widzenia są dobre, delikatnie się przygasza, jasność minimalna w filmach i maksymalna jest bardzo dobra, więc ogólnie wygląda to bardzo w porządku. No i coś takiego niespotykanego bym powiedział, jeżeli chodzi o Samsunga, a mianowicie na dzień dobry te 120 Hz, czyli wyższa płynność, bo nie jest to adaptacyjne, więc mamy zablokowane albo 60, albo 120. Na dzień dobry w ustawieniach po włączeniu telefonu, po konfiguracji te 120 Hz jest włączonych. Raczej większość telefonów poprzednich, szczególnie tych tańszych od Samsunga, zawsze miały zablokowane na dzień dobry 60 Hz i można było sobie to ewentualnie włączyć, więc widać, że ten zapas energii jest chyba na tyle duży, że te 120 Hz tak na dobrą sprawę różnicy tutaj nie robią. I ja cały czas też korzystałem tak z urządzenia. I oczywiście ramki. Ramki, które wyglądają dość podobnie jak w zeszłym roku, może są ciut mniejsze, natomiast nadal są zauważalne. Najważniejsze, że są symetryczne, dzięki temu urządzenie wygląda ładnie.
Natomiast też nie można powiedzieć, że to są najmniejsze ramki jakby w tym przedziale cenowym, czy nawet są tańsze urządzenia, które mają cieńsze, ale nie mają zawsze symetrycznych. I na to zwracam uwagę. Więc w zależności kto co woli, mamy oczywiście Always on Display, które się świeci cały czas. Natomiast no ja szukałem jakby tych takich dodatkowych funkcji, które były na przykład zarezerwowane do tej pory, czy pojawiły się tak na dobrą sprawę w S-kach, jak na przykład ta tapeta, która jest taka wyświetlana również oprócz czarnego tła, niestety tego nie ma. Natomiast mamy tutaj widgety, czyli to, co na ekranie blokady możemy sobie dorzucić i jest tam ich kilka, tylko na razie systemowych. Mam nadzieję, że będzie się to rozwijać. Ale więcej rzeczy, jeżeli chodzi o AI, niestety też nie znalazłem. Jeżeli chodzi o generowanie tapet czy inne funkcje, niestety są one zarezerwowane póki co na razie dla modeli flagowych. No i mamy również aparat do selfie 13 megapikseli ze światłem do 2. W tym droższym modelu A55 są 32 megapiksele, to tak na dobrą sprawę różnica. Więc ekran ogólnie oceniam pozytywnie, no mogły być te ramki trochę mniejsze, ale tutaj generalnie wygląda wszystko w porządku. Przechodzimy sobie do specyfikacji. Exynosy 1380 i 1480 w tym droższym modelu i konfigurację od 628, jeżeli chodzi o A35, A55 od 828. Tak jak mówiłem, urządzenia są tańsze niż odpowiednio modele z zeszłego roku w tej samej konfiguracji, natomiast w codziennym użytkowaniu myślę, że dla większości osób te telefony będą spisywać się dobrze. Wiadomo, to nie są demony wydajności i na to zwracam uwagę, te syntetyczne chyba jakby wprost to też mówią, ale prawda jest taka, że do codziennego użytkowania, przeskakiwania między aplikacjami, nawet kilkoma, będzie to spisywać się całkiem nieźle. Moje zarzuty tak na dobrą sprawę są takie, że czasami, pomimo tego, że jest włączona wysokie odświeżenie, jakby działa to troszkę gorzej, a później jakby zaczyna działać znowu trochę lepiej, więc występowały jakieś takie delikatnie, może nie, że opóźnienia, tylko takie chwilowe jakby przestoje, że urządzenie przy scrollowaniu nawet bardzo szybkiego menu, czy jakichś tam portali społecznościowych albo robi to ultra płynnie, no właściwie jak telefony z najwyższej półki, albo czasami było tak, że no widać, że tam coś wolniej działało, a później telefon wracał do swojej pierwotnej formy, więc generalnie jest ok, bym powiedział, są może jakieś momenty, gdzie jest delikatna zadyszka, może coś się aktualizowało w tle, ciężko mi tutaj powiedzieć, ale jeżeli chodzi o odpalanie takich aplikacji, wracanie do nich, to wszystko jest tutaj w porządku. Jedyne co, to no można na pewno zoptymalizować tutaj, powiedzmy, animację przechodzenia do aplikacji, bo jeżeli jest tych aplikacji sporo w ramie, to jak do nich przechodzimy, to na początku odpala się takie białe tło i wtedy wskakuje aplikacja, więc pewno można to jeszcze gdzieś tam ewentualnie dopracować, ale generalnie jako takie codzienne użytkowanie tego telefonu w tej cenie powiedziałbym, że rzeczywiście spisywał się bardzo dobrze i raczej byłbym z niego zadowolony. Tym bardziej, że telefon się jakoś mocno nie przegrzewał, nawet podczas jakiejś tam dłuższej sesji z graniem. Nie miał też problemu, jeżeli chodzi o stres test, żeby się przegrzać i nie skończyć testu, więc wydaje mi się, że w tej materii jest w porządku. Ale też tak mówię, no to nie są telefony, które są flagowe, które muszą wyciągnąć miliony w Antutu, żeby pokazać, że są flagowcami, więc raczej tutaj takiego ciśnienia po prostu na samą wydajność aż nie ma. Przechodzimy do nakładki One UI 6.1, oczywiście Android 14 i poprawki z grudnia, więc moim zdaniem to nadal jest jakiś soft, który jest jeszcze na etapie testowania, nie jest to finalne rozwiązanie. Biorąc pod uwagę, że no ten telefon dopiero teraz tak na dobrą sprawę wychodzi, a mamy marzec. Ta nakładka ma dwie strony. Pierwsza związana z tym, że ma masę fajnych funkcji i te procedury, i różnego rodzaju ułatwienia, dzielenie obrazu, wyskakujące okienka, panel boczny i konfigurację przycisków bocznych, no masę fajnych rzeczy, które są powiedzmy w tych zaawansowanych nakładkach i jakby tego tutaj nie zabrakło. Wszystkimi gestami, ruchami, podwójnym komunikatorem, konfiguracją ekranu, dźwięku i w ogóle, i w ogóle. Dwóch rzeczy natomiast mi zabrakło. Pierwsza z nich to ta związana bezpośrednio z ekosystemem, czyli podłączenie z tabletem i tak dalej. Nie wiem, czy po prostu w tym sofcie tego nie ma, czy finalnie po prostu będzie albo nie będzie. A druga rzecz to rzeczy związane z Galaxy AI. Rozumiem, że one są zarezerwowane dla S-ek, natomiast nie wiem, generowanie tych tapet, czy podsumowanie chociażby stron internetowych, czy artykułów w Samsung Internet, no mogłoby się znaleźć, bo to były super funkcje i myślę, że nie musiały być zarezerwowane tylko dla tych najdroższych urządzeń. No i kwestia, która jest otwarta, bo jakby tutaj nie ma jeszcze informacji takiej oficjalnej, biorąc pod uwagę, że urządzenia dopiero <laughs> wychodzą, czy wyszły, czy mamy tu 5 czy 7 lat poprawek, jeżeli chodzi o te konkretne urządzenia. W sensie jak długo będą te sprzęty aktualizowane. Jeżeli będę miał pewną informację, to wrzucę ją w opisie. Przechodzimy do aparatu. Jeżeli chodzi o interfejs, dość prosty, więc 0,5, 1, 2 i oczywiście tylko 0,5, 1 to są te soczewki, które są dostępne tutaj jako te główne ogniskowe. Dwukrotne to zbliżenie, jeżeli mówimy o kropie cyfrowej na matrycy, i to dwukrotne, nawet trzykrotne jest takie w zupełności wystarczające i one nie powoduje, że mamy wrażenie, że jakaś tam utrata jakości nastąpiła, więc jest to do wykorzystania nawet jeżeli chodzi o delikatne zbliżenia, tym bardziej, że tak jak mówię, główny ma 50 megapikseli i jest optycznie stabilizowany. Natomiast jeżeli chodzi o możliwość wymuszenia zdjęć 50-megapikselowych, to tak, one są dużo bardziej szczegółowe, więc jeżeli rzeczywiście zależy nam na zrobieniu czegoś, co ma mieć dużo detali, chcemy to wydrukować sobie w jakiejś lepszej postaci, to warto się przełączyć. Oczywiście jest możliwość zmiany tutaj kolorystyki, więc jeżeli chcemy, żeby zdjęcia miały jakiś tam look, to można to zmienić. Tryb portretowy, więc taka klasyka gatunku, nowość, taka rozrywka, czyli możliwość robienia jakichś takich śmiesznych scenek, czy dodawania jakichś śmiesznych rzeczy, czy tła powiedzmy, więc no, jak ktoś lubi się bawić, to może się tutaj pobawić.
Oczywiście jeżeli chodzi o tryb więcej, to mamy tryb nocny, makro, no i jedno ujęcie rzeczy, które były znane z poprzednich modeli. I teraz tak, zwracam uwagę, że do głównego obiektywu właściwie nie musimy używać trybu nocnego, bo on za każdym razem, kiedy będzie wymagał tego, to użyje sobie automatycznie dłuższego naświetlania i zdjęcie zostanie zrobione. Jest o tym informacja i w momencie, kiedy fotka się skończy robić, będziemy mieli też wibrację, o czym mówiłem, i to jest świetne. Natomiast tryb szerokokątny, czyli ultra szeroki kąt, niestety nie zawsze jakby z automatu chce włączyć tryb nocny i bardzo często zdjęcie odbiega dość mocno od tego, jak wygląda to z tego głównego i wtedy trzeba wykorzystać po prostu tryb nocny. Można sobie go oczywiście wyciągnąć na belkę tych skrótów, więc można sobie to robić szybciej, no ale zwracam uwagę, że ten tryb ultra szerokokątny nie zawsze po prostu chce robić to domyślnie z dłuższym czasem naświetlania. Jeżeli chodzi o zbieżność kolorystyczną, to ona wygląda różnie, w sensie czasami lepiej, czasami gorzej. Tendencja jest taka, żeby bardzo podjaśnić kadry i żeby one były dość mocno widoczne. Ale fakt jest też taki, że z tego głównego obiektywu, który rzeczywiście jest dobry i można zrobić naprawdę bardzo przyzwoite zdjęcia i z ładną boką, i szczegółowe, i wyglądające naprawdę bardzo przyzwoicie. Kolory są troszkę podkręcone z taką domieszką kontrastu. Mnie osobiście się to podoba, więc dajcie znać, jak wy to odbieracie. Natomiast ultra szeroki kąt oczywiście no nie jest tak fantastyczny, <laughs> jakbyśmy mogli się tego spodziewać. No i tak jak mówiłem, przy 4K niestety wykorzystać go nie można. Natomiast jeżeli chodzi o nagrywanie 4K, to wygląda to całkiem nieźle, jest dobrze stabilizowane, więc wygląda to w porządku. W zeszłym roku pamiętam, że A34 miał tam z tym większe problemy, więc fajnie, że tą rzecz tutaj w A35 poprawiono. No i selfiaki są o dziwo jakoś bardzo szczegółowe. Pomimo tego, że to jest 13 megapikseli, tylko naprawdę zdjęcia są za każdym razem praktycznie z poprawnie jakby nastawioną naświetlaniem na naszą twarz. Okej, może czasami nie, bo jest trochę bardziej przepalona, chociaż ja za dużo tutaj powiedzmy słonecznych dni nie miałem. Ale fakt jest taki, że te selfiaki bardzo często są po prostu bardzo poprawne, co nie zawsze zdarza się powiedzmy w tych tańszych urządzeniach. No i na końcu na deser nagrywanie 4K przednim aparatem, co <laughs> bardzo wiele telefonów dużo, dużo droższych jeszcze nie potrafi albo nie potrafiło do tego roku. Fajnie, że tak jak było to w zeszłym roku, w tym roku również jest to tutaj dostępne. Więc podsumowując, Samsung Galaxy A35 5G wydaje mi się, że jest sensownym wyborem. Tak jak mówię, jest tańszy niż odpowiedni model w zeszłym roku, to raz. Po drugie, oczywiście to nie jest demon wydajności, są telefony w tym przedziale cenowym, czy nawet tańsze, które mają lepszą specyfikację, które mają lepszy aparat, albo na przykład teleobiektyw, którego tutaj nie mamy, ale finalnie urządzenie myślę, że jak najbardziej się broni, jeżeli chodzi o jakość wykonania, o naprawdę dużą baterię, o świetny ekran, Przyzwoite działanie i ten aparat również jest zadowalający. Natomiast trzeba pamiętać o tym, że seria A to jest seria, która bardzo szybko wpada w różne promocje, więc telefon pewno będzie można dorwać niedługo taniej. Teraz chyba jest opaska w przedsprzedaży do końca marca, więc możecie sobie na to zerknąć. A z drugiej strony jest to też telefon skrojony do operatorów, czyli w niskich abonamentach nie płacimy zbyt dużo i możemy cieszyć się nowym telefonem, który radzi sobie, jak widzicie, naprawdę całkiem nieźle. Jeżeli macie pytania, dajcie znać. Jeżeli macie dodatkowe informacje, bo już testowaliście albo testujecie, jak u Was po dłuższym okresie czasu urządzenie się spisuje. Będę wdzięczny za komentarze, za subskrypcję i polajkowanie. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Myślę, że A55 już też na kanale niedługo się pojawi. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.